Słuchajcie, znajdujemy się u podnóża Błędnych Skał Labiryntu. Wszyscy przechodzą tam drogą główną i ludzie nie zdają sobie sprawy, że 50 metrów od miejsca, które przechodzą, znajduje się były obóz koncentracyjny. Znajdowało się tutaj w różnych opisach od 11 do 19 baraków. Tam znajduje się staw i wypłaszczenia, którego przeznaczenia nie znam, ale teren przypomina dosłownie to, co mieliśmy w obozie Larsze na Soboniu. Jak tam się przyjrzycie, wszędzie wystają fundamenty baraków. Te baraki były barakami drewnianymi i zamieszkałe, były wykorzystywane przez co najmniej różne źródła podają od 350 do 600 jeńców. Nie każdy sobie zdaje sprawę, że tu właśnie na Błędnych Skałkach u góry na Szczelińcu na labiryncie znajdował się potężny radar. Niektórzy nazywają to radarem, aczkolwiek ostatnie słowa, które do mnie dotarły, to są, że to nie był radar, a antena triangulacyjna, która miała służyć tylko i wyłącznie do śledzenia toru szybko poruszających się obiektów. Jeńcy, którzy tu pracowali, którzy mieszkali na tym terenie, los jest ich absolutnie nieznany. Nie znajdziecie tu żadnej tablicy pamiątkowej, nawet z głównej drogi jak się wchodzi, nie ma żadnej wzmianki o tym obozie. Nazwa, spotkałem się z dwoma nazwami, lecz później kiedy zajrzałem do książki, które opisują obozy o tych nazwach, umiejscowienie jest zupełnie inne. Prawdopodobnie ten obóz nawet nie posiadał swojej nazwy. Jeszcze raz chcę Wam wskazać miejsce. Jest to 50 metrów od drogi prowadzącej do Błędnych Skał. Jesteśmy w Karłowie i wchodzimy do rezerwatu gór. Słuchajcie, bez żadnych problemów można znaleźć porozrzucane izolatory. To są dokładnie identyczne izolatory, takie jakie znajdujemy na Soboniu, jakie znajdujemy na Osówce bądź w tych samych rejonach. Także słuchajcie, kompleks Riese nie kończy się tylko i wyłącznie na trzech obiektach, czyli Soboń, Włodarz, Osówka. Riese sięgało tu, właśnie Olbrzym, to były także te tereny. Tereny czeskie. Pojedziemy też, pokażemy Wam te tereny. Za chwileczkę przejdziemy na górne wypłaszczenia i pokażemy Wam jeszcze, jak staw, który tutaj został wykopany. My go teraz nazywamy stawem. Nie ma żadnej gwarancji, że to nie był szyb. Tego nikt nie jest nam w stanie potwierdzić ani zaprzeczyć.